Jak wygląda Wielkanoc w Bułgarii? Troszeczkę tak z Bałkanów. Oczywiście Wielki Tydzień to czas oczekiwania. Nie można wówczas wykonywać żadnych prac domowych i wszelkie świąteczne porządki mają być przede wszystkim w Bułgarii zrobione przed Wielkim Tygodniem. To po pierwsze. Po drugie, Wielki Czwartek lub Wielką Sobotę farbuje się jajka. Bardzo ważne jest zawsze pierwsze jajko, które koniecznie musi być zafarbowane na kolor czerwony. Ten kolor w zasadzie nie jest przypadkowy, bo jest to kolor krwi, a krew to życie. Pozostałe jajka można brać, malować już w innych kolorach. Każdy kolor ma jakieś swoje symboliczne znaczenie. Przykładowo żółte to sam Pan Bóg, a zielone to przykładowo uczniowie Pana Jezusa. No to już jest kwestia gustu i tradycji. Czerwone jajko należy położyć do czoła najmłodszego członka rodziny. Ma mu to przynieść zdrowie i pomyślność. Pierwsze jajko zostaje również w domu na cały rok. Stare, zeszłoroczne jajeczko ustępuje mu miejsca, a teraz nowe będzie musiało chronić domowników. Zostawia się je przed ikoną Pana Jezusa, bo Bułgaria jest prawosławna, i zawsze się uważa, żeby nikt go przypadkiem nie stłukł, bo to jajko ma przynieść radość i zdrowie w domu wszystkim domownikom. Wielki Piątek z kolei to czas przeżywania męki Jezusa. Oczywiście podobnie jak w Kościele katolickim, tego dnia nie jada się mięsa. Poza tym w cerkwi dokonuje się pewnych obrzędów. Każdy wierzący przynosi Panu Jezusowi prezencik w postaci bukietu kwiatów lub jakiejś kolorowej pisanki. Ten podarunek zostawia się na stole. Tak jak w cerkwi, na samym jej środku jest stół. Na stole Biblia w złotej oprawie, dookoła niej jajka i różne bukiety bzu. Krótka modlitwa przed Świętą Księgą i pocałunek w wizerunek Pana Jezusa na okładce, oczywiście złotej okładce. Tuż za stołem jest rzeźba Pana Jezusa na krzyżu. Oczywiście należy pocałować jego rany. Po czym następuje coś, co w zasadzie trudno jest pojąć. Przed tym stołem pada człowiek na kolana i przechodzi pod nim. Wchodzi z prawej strony, a wychodzi z lewej. Wchodzi z przodu i wychodzi z tyłu. No, to jest taka dziwna sytuacja, bo wtedy można zobaczyć cały lud w cerkwi na czworakach. Małych, dużych, starych, młodych. Wszyscy tak naprawdę raczkują jak małe dziecko. <clears throat> Na pewno może się pojawić taki lekki uśmiech na twarzy. Oczywiście lekki, bo w cerkwi nie wolno się śmiać. Ten zwyczaj ma zyskać błogosławieństwo od Pana Boga na następny cały rok.
W Wielką Sobotę chodzi się do cerkwi późnym wieczorem około godziny dwudziestej trzeciej. Tam odbywa się procesja wokół cerkwi. Każdy nosi ze sobą świeczkę i po uroczystej modlitwie w cerkwi wraca do domu z zapaloną świeczką. Ta świeczka ma mu służyć później w trudnych momentach, gdy człowiek ma wielkie problemy i potrzebuje Bożej pomocy. Wówczas powinien zapalić sobie tą świeczkę i pomodlić się do Pana Jezusa. Oczywiście w Wielką Niedzielę stół ugina się od jedzenia, ale oczywiście nie znajdzie się tam absolutnie ani białej kiełbasy, ani żurku na zakwasie, ani na przykład mazurka, a przede wszystkim na tym stole pojawiają się chałki, mięso i oczywiście jajka, którymi można się stukać. Oczywiście wygrywa ten, którego jajko przetrwało wszystkie stłuczki. I podobnie jak w Polsce, Wielka Niedziela głosi, że radość ze zmartwychwstania Pana Jezusa jest wielka. Wtedy każdy, kto dzwoni do przyjaciół rodziny, użyje jako pierwszych słów niezwykłego cześć, ale Chrystus zmartwychwstał. Podobnie jak w Rosji Chrystus Waskres. Ten mu odpowiada prawdziwie zmartwychwstał. Czyli jest to typowy taki zwyczaj prawosławny. I dopiero po tych słowach można zacząć pogawędkę na temat tego, jak człowiek się nażarł jagnięciną lub kto wygrał w stłuczce na jajka.